Najseksowniejsze słowa dla ludzi około 30. Air fryer. Czy to nazwy pikantnych perfum? Nic z tych rzeczy. To piekarnik dla zmęczonych ludzi.
Strefa ciszy. Niech błogosławiony będzie ten, kto wymyślił strefę ciszy w pociągu, czyli strefę, która pieści twoje uszy, w której nawet szept jest zbyt intensywnym bodźcem.
Pusty kosz na pranie. Gdy go widzisz, czujesz się podniecony jak Herakles. Zaraz po odgruzowaniu stajni Augiasza. Ciesz się tą chwilą, bo dobrze wiemy, że majtki, które masz na sobie, za chwilę zniweczą ten trud.
Słoiki, czyli One Girl, One Jar. Prototyp diety pudełkowej firmy Mama. Za darmo ze sprawdzonymi przepisami. Menu? Bigos, gołąbki mielone, pierogi i oczywiście sałatka jarzynowa z domowym majonezem.
Własne mieszkanie. Nasi rodzice budowali dwupoziomowe domy, a my możemy też takie kupić. Tyle, że dla lalek albo chomika.
Czystość. W pewnym wieku zaczynasz regularnie jeździć na szmacie, bo kurz, brud i smród to trójca, która odbiera ci spokój. Poza tym nie oszukujmy się, na pewno masz swój ulubiony płyn do czyszczenia i czujesz dreszcze, gdy jest w promocji.
Zwrot podatku. To nie pieniądze, to emocje, przez które robi ci się mokro. Bo przez te kilka chwil myślisz, że rząd cię kocha. Do czasu, gdy zobaczysz, ile tym razem na ZUS.
E-zakupy. Dodawanie rzeczy do koszyka to bardzo satysfakcjonująca gra wstępna. Robi ci się gorąco. Czasem nie trzeba ich kupować, wystarczy włożyć do koszyka.
Bez kolejki. Wchodzisz jak król, jak Alfons do burdelu. Robisz, co masz robić, i wychodzisz. Co was podnieca?
Co was podnieca?